Karol Nawrocki dał pretekst, więc nic dziwnego, że się doigrał i zarówno Rafał Trzaskowski, jak i Szymon Hołownia rzucili się na niego na początku tej debaty. Rzucili się na niego i próbowali go zdenerwować, wyprowadzić z równowagi. Atakowali go oczywiście za słynną historię z mieszkaniem. Tyle tylko, że Nawrocki wyprowadzić się z równowagi nie dał. Podkreślam, ja nie oceniam teraz całej historii mieszkaniowej Karola Nawrockiego, ja tylko mówię o tym, jak to wyglądało w tej debacie. Otóż Nawrocki to ustał. On nie upadł, nie rozpadł się, nie rozsypał. Mężnie to zniósł. Okej, nieprzekonanych nie przekonał. Ale tych, którzy jakoś chcieli mu uwierzyć, ich nie zawiódł. Dla nich był jakoś tam wiarygodny. Dość powiedzieć, że jeśli to miała być spektakularna egzekucja Karola Nawrockiego, to ona się nie udała. Ta kampania dla Karola Nawrockiego i dla PiS-u jeszcze trwa. Czy on wyszedł z całej tej historii ze swoją kawalerką bez szwanku? Nie wiem. Natomiast ta debata z pewnością nie była gwoździem do jego politycznej trumny. On nawet wypadł nieźle. Mianowicie ma świetną kondycję. Jak widać, nie wiem, siłownia czy boks działają znakomicie, bo o ile Sławomir Mentzen czy Rafał Trzaskowski słaniali się na nogach, no to ten kwitł. Oglądałem tę debatę razem z Igorem Zalewskim, właścicielem Akademii Retoryki, człowiekiem, który zwraca uwagę na to nie tylko co, ale również jak mówią kandydaci. No i oczywiście z Tomaszem Kammelem, specjalistą od mowy ciała, od tego, jak skutecznie się komunikować. Oni obaj zwracali uwagę na gesty Nawrockiego. Nawrocki był władczy. Nawrocki był opanowany, Nawrocki był spokojny. Jeszcze raz, jeśli do was to nie trafia, to okej, ale on tu nie poniósł jakiejś rozpaczliwej, druzgocącej klęski, a tego się wielu spodziewało. Natomiast samemu Rafałowi Trzaskowskiemu ataki na swojego głównego rywala, na Karola Nawrockiego, wychodziły dość różnie. Zauważyła to choćby szefowa klubu Lewicy Anna Maria Żukowska. Ten chichot Trzaskowskiego przy temacie reprywatyzacji może go drogo kosztować. Pogarda dla realnych problemów lokatorów i lekceważenie afery HGW. To było jedno, ale jest jeszcze dłuższy wpis, chyba jeszcze mocniejszy. Trzaskowski chciał pogrążyć Nawrockiego w sprawie jego mieszkania, a podał mu niechcący piłkę, którą ten przejął i strzelił gola w sprawie afery reprywatyzacyjnej w Warszawie. Rafał, atakować też trzeba umieć, przewidując reakcję przeciwnika.
Coś ci nie wyszło. Ktoś może powiedzieć, że to tylko typowe dla Żukowskiej złośliwostki. Być może. No ale jest w tym coś z prawdy. Ta debata Rafałowi Trzaskowskiemu nie wyszła. On dość szybko zauważył, że skoro nie udało mu się Nawrockiego wyprowadzić z równowagi i zdenerwować, no to on już nie ma więcej pomysłu na całą tę debatę. Opadł z sił i taki zrezygnowany stał tam i próbował jeszcze coś mówić, ale to już nie miało większego znaczenia. Widzieli to naprawdę sprzyjający mu dziennikarze. Jego kibice to widzieli. Wojciech Szacki pisał tak: no więc ta debata nie jest pasmem sukcesów Rafała Trzaskowskiego i to jest nawet pewien eufemizm. Kibicujący bardziej tłumaczyli to zmęczeniem. Oto dziennikarz Onetu Jacek Harłukowicz zauważył, że mocno zmęczony. To nie jest jego dzień, okej? To nie był jego dzień, był przygaszony, był zmęczony, ale przede wszystkim był bez pomysłu. On nie wiedział, kogo ma atakować, do kogo ma się zwracać i po co. Spektakularna była taka końcówka, kiedy on zadał pytanie Magdalenie Biejat, bardzo już takie łagodne, tylko po to, żeby ona go jakoś tak wsparła, a ona dała mu po łapach. To było takie widowisko pod tytułem Na pochyłe drzewo każda koza skacze.
Teraz myślę, że i panią, i mnie nurtuje kwestia kryzysu w psychiatrii. Czy to jest tego typu temat, którym moglibyśmy się wspólnie zająć? Cokolwiek się wydarzy oczywiście w toku tej kampanii wyborczej.
Oczywiście moglibyśmy się nim wspólnie zająć pod warunkiem, że pan nie przestanie opowiadać bajki o tym, że obniżanie nakładów na ochronę zdrowia zwiększy konkurencyjność w ochronie zdrowia i poprawi jakość usług medycznych. Bo to jest jeden z pilnych kryzysów, którymi musimy się zająć. Kryzys dotykający i osoby dorosłe, i osoby młode. Kryzys wynikający z tego, że zapaść w psychiatrii, zwłaszcza w psychiatrii dzieci i młodzieży, jest porażająca i trwa od lat.
Jeśli powiedziałem, że Rafał Trzaskowski słaniał się na nogach, to Sławomir Mentzen był równie zmęczony. Kamienna twarz, bez wyrazu. Człowiek, który marzy o tym, żeby to się już skończyło. Nie wiedział w zasadzie, o czym on mówi, po co to wszystko mówi. To nie był ten Mentzen z debaty w Super Expressie. To był Mentzen nieobecny. To był Mentzen jak z tej drugiej debaty w Republice, gdzie Adrian Zandberg go niszczył. Sorry, ale trudno naprawdę oprzeć się wrażeniu, że od czasu debaty w Końskich kampania Sławomira Mentzena się już skończyła. I on marzy o tym, żeby to już było za nim. On mówi o 340 spotkaniach. Być może rzeczywiście było tego zbyt wiele. On już to wszystko ma za sobą, ma w nogach, ma w głowie, ma w sercu. Nie ma już żadnej świeżości w tym kandydacie. No dobrze, ale czy ktoś w takim razie wypadł naprawdę dobrze?
Otóż tak, Adrian Zandberg. Bezdyskusyjnym w naszej ocenie zwycięzcą debaty w telewizji publicznej, w likwidacji, był Adrian Zandberg. Zandberg wreszcie był taki, jaki mógłby być. Jaki mógłby być, gdyby mu się chciało. Zandberg był dobrze przygotowany kondycyjnie. Jak się okazało, to naprawdę miało znaczenie. Oni tam siedzieli prawie 4 godziny. Zandberg więc ustał. Zandberg był władczy. Mówił dobrze ustawionym głosem, dostojnym. No i przede wszystkim, last but not least, Zandberg wreszcie zrozumiał jedno. Wreszcie zobaczył, gdzie są jego wyborcy. Że on nie urwie wyborców, atakując Grzegorza Brauna. To z jego perspektywy to nie ma sensu. On odważył się i zaatakował Magdalenę Biejat. Zandberg zaatakował Magdalenę Biejat, zarzucając jej, no co tu gadać, oportunizm. To, że ona tam jest, tam, czyli w rządzie, tylko dla stanowisk, dla Włodzimierza Czarzastego, no i w domyśle dla partii, dla aparatu. On jest ideowcem, jemu o coś chodzi, a oni chcą mieć tylko stołki. No i to było dość mocne, a przede wszystkim sposób mówienia. Kulturalny, ale władczy. Magda zwracał się do niej. No to było widać, że sorry, ale to on tutaj jest liderem. A ona po prostu grzecznie przyjmuje lekcję.
Czas na trochę odrobinę odwagi, zamiast siedzenia na ławce rezerwowej i wiecznego krytykanstwa.
I teraz Adrian Zandberg i jego czas na ripostę.
Magda, o czym ty mówisz? Przecież bez was ten rząd nie ma większości. Gdybyście się postawili w tej sprawie, to mogliście to przeforsować.
Bez nas ten rząd miałby większość z Konfederacją.
Rzecz polega na tym, że tego nie zrobiliście.
To proponujesz w odpowiedzi.
Magda, to nie chodzi o polityczne przepychanki, tylko o krzywdę tysięcy ludzi.
Nie, chodzi o załatwianie rzeczy, tak.
Naprawdę, naprawdę są ważniejsze rzeczy niż stołek marszałka Sejmu dla Włodzimierza Czarzastego. To są sprawy ludzi.
Jak zawsze sprawny retorycznie był Szymon Hołownia. Debaty to jego żywioł, tylko znowu, czy my coś z tych jego występów w debatach zapamiętaliśmy? Czy on powiedział coś, czym trafił do wyborców? Czy on ich jakoś ujął? Może ja jestem na jego urok nieczuły, okej, ale jakoś nie widzę, by te retoryczne popisy trafiały na podatny grunt u innych. On mówi ładnie, tylko nie wiadomo o czym. On jest jak takie radio, które brzęczy. Nie najgorzej w tej debacie wypadł za to Grzegorz Braun. On tym razem postanowił się powściągnąć. To znaczy nie straszył Żydami, nie używał protokołu 1%, czyli nie szokował, nie przerażał, nie tumaniał. Nie tumanił, chciałem powiedzieć. W każdym razie Braun był dobry. On potrafi ładnie mówić.
Ale trochę już się przyzwyczailiśmy do tego. No ale w końcu on nie mnie pewnie chce przekonać. Ma innych wielbicieli, do nich mówi. Ilu ich znajdzie, zobaczymy. A co jeszcze zapamiętamy z debaty? Trzy rzeczy. Podkandydatów. Wszystkich kandydatów. Wymęczonych, zmęczonych, zmęczonych całą kampanią, zmęczonych 3,5-godzinną debatą. No, ludzi, którym to wszystko dało już w kość. Zapamiętamy jedno słowo, słowo debaty. Jest autorstwa Grzegorza Brauna, eurofederaści. Tak się zwrócił do Rafała Trzaskowskiego. Powiedział, że przewodzi marsz, czy promuje marsze sodomitów, no bo jest eurofederastą. Moich kolegów to jakoś bardzo rozbawiło. Ja już chyba słyszałem podobne popisy, więc pewnie mnie mniej, ale rzeczywiście tak, to zostawiając tutaj należne Braunowi wyrazy, że uznanie dla jego sprawności, o tak bym to ujął, zgódźmy się i na to. No i jeszcze jedna rzecz, ostatnia, którą zapamiętamy. Absolutnie niewiarygodne wyrazy uwielbienia dla Rosji autorstwa pana Macieja Maciaka. Naprawdę nie wiem, o co temu człowiekowi chodzi. Dłuższy materiał o Macieju Maciaku już wkrótce w kanale Zero. No ale on rzeczywiście pokazał, że Moskwa to jest jego marzenie. I ja w zasadzie nie wiem, po co on kandyduje na prezydenta Polski. Nie wiem jak państwo, ale ja już naprawdę mam serdecznie dosyć tych debat. To dobrze, że one się już skończyły. Już więcej ich przed pierwszą turą nie będzie. Jedno wiemy na pewno. One pokazały, że nie startują prawdziwi liderzy, ale i tak to spośród nich będziemy musieli kogoś wybrać. No i wybieramy.